Dzisiaj akurat jest ze mną pani Maria. Jest to już któryś z rzędu zabieg. Wcześniej Dziewiąty.
Dziewiąty.
Wcześniej robiliśmy zabieg na kolana, co przyniosło oczekiwane rezultaty. Teraz spróbujemy zrobić coś z bólem palców. Już prawie mamy komplet, została ostatnia i pozostanie nam tylko czekać godzinkę, dwie, aż się napije. Jak dobrze widzimy, pijawki nie zawsze chcą współpracować. Do tego zabiegu trzeba mieć sporo cierpliwości i tak jak wcześniej mówiłem, czasem może potrwać godzinę, czasem dwie, a czasem nawet i dłużej.
Próbowałam wiele metod, testowałam różne maści i tabletki, ale największą ulgę przyniosły mi pijawki lekarskie. Ta wizyta jest dziewiątą wizytą z kolei. Wcześniej miałam postawione pijawki na moje bolące kolana. Były to 4 zabiegi na lewe kolano i 4 zabiegi na prawe kolano. Poczułam po tych zabiegach wielką ulgę, ponieważ mam zwyrodnienia stawów widoczne gołym okiem na moich palcach, przez co właśnie nie mogę zginać tych palców i mam nadzieję, że pijawki lekarskie mi pomogą, tak jak pomogły mi na bolące kolana. Przy stawianiu tych pijawek nie odczuwa się żadnego bólu. Jedynie lekkie pieczenie. Polecam pana Jarka, ponieważ jest osobą kompetentną, elastyczną i nie muszę jeździć do gabinetu, tylko pan Jarek przyjeżdża do mnie do domu w godzinach, które mi najbardziej odpowiadają. Serdecznie polecam pana Jarka.